Siemanko. Dzisiaj będzie odcinek na YouTube'a w końcu. Z moją twarzą, bo ostatnio nagrałem filmik o czymś innym. Teraz się zajmiemy oczywiście wędkarstwem, bo jestem wędkarzem, więc porozmawiamy o jednej rybie, o sandaczu. Ja z tatem łowię na kanale sandacze, więc ja znam się na tej rzeczy, na tych rzeczach, więc yy, mówiąc szczerze, to sandacze to są yy, drapieżniki z dużymi zębami. <laughs> Życiówka chyba mojego taty to jest dziewięćdziesiąt sześć centymetrów. Ym, I jeszcze nie dobił metra niestety. Łowimy w Werwik na kanale um, Bodwech. Tam um, jest. I sandacze my łowimy na trupka, nieraz na żywką, żywą rybę. Rybkę, babkę żywą. Babka to jest szkodnik, więc no, my nie wypuszczamy babek, babki to się zabija. Znaczy chyba, że są takie malutkie, to ja może nieraz tak po cichu wypuszczam takie malutkie. Ale no. E, też da się na spinning, tam też da się na spinning. Złapałem chyba tylko jednego sandacza na spinning. Byłem jeszcze na Hiszpanii, to tam jednego złapałem na spinning, jednego Maxim, taki też wędkarz, ale ostatnio teraz tak coś mu się wędkarstwo tak, no nie za bardzo. Żeby był trochę dłuższy odcinek, to pogadam jeszcze um, o, jakiś, o czym, co robi sandacz i ogólnie możecie pisać w komentarzach, co, jaką chcecie rybę, żebym opowiedział o niej coś w kolejnym odcinku. Będę oczywiście jeszcze um, robił inne filmiki, o czymś innym niż wędkarstwo. Będę też robił właśnie jak nagram y, z tymi trendami filmiki albo z tymi najstraszniejszymi rzeczami, to też będę robił filmiki. Tylko na razie to takie o rybach też zrobię, bo jestem wędkarzem i wujek e, brodaty gracz e, podpowiedział mi, żeby żeby zrobić um, coś o wędkarstwie, czym się zajmujesz, żeby zrobił kanał o jednej rzeczy, ale tak się ja nie umiem tak zrobić, więc dobra, sandacz, no sandacz ryba, dosyć duża, znaczy my nie ważymy ile wagi, waga jest, tylko ile centymetrów ma. Jakby ktoś nie wiedział, jakby zaczynał z y, łowieniem sandaczów w Belgii, w Polsce, gdziekolwiek, to najlepiej na trupka poczekać. No może trochę trzeba poczeka, poczekać. O, właśnie wujek wysłał. No to trzymam kciuki za y, ciebie chyba, nie, nie doczytałem. Już zaraz spojrzę. No trzymam kciuki za nagranie. O, tak o napisał. Więc ym, Ja lubię, bardzo lubię, uwielbiam. Jestem wędkarzem. Dobra, teraz mi się w ogóle wszystko pomieszało. Um, czym, o czym miałbym jeszcze pogadać? No i właśnie sandacze są takie, że za długo na lądzie nie przeżyją, bo nie, my wypuszczamy, no kill robimy sandacze, ale po, ogólnie z wszystkimi rybami, oprócz babek, bo babki to zabijamy. Um, to jak na przykład zdechnie sandacz, bo był za długo na lądzie, to my go zabieramy na obiadzik, ale rzadko to robimy. A tam najgorzej, że w Berbik są Polacy, kurczę, jakieś dziadki najgorsze, które tam z, biorą ryby, nie wiem, codziennie po dziesięć ryb sandaczów biorą i je zabijają na obiad. Tych nienawidzimy, tych, tych dziadków. No więc tak, o czym miał jeszcze powiedzieć? Sandacz ma takie jeszcze na grzbiecie takie kolce. Um, ra, dużo razy się ukułem, jak skakał. Jeden mały taki gnojek. Czekaj, bo ja się zalogowuję na Unity, yy, bo, bo chcę robić gry trzy D i potem wrzucić na itch um, yy, kropka io, ale na razie ten, dobra, o ryba. O, jeszcze bym miał yy, książkę, to na jednym z odcinków pokazywałem książkę z rybami polskimi. Był tam chyba sandacz, nie za bardzo nie pamiętam, na pewno był szczupak. No, więc yy, sandacz to jest fajna ryba. Ogólnie ma łuski takie, że jakby jak okoń ma podobne, tylko takie ten. I właśnie... A, i właśnie jakbyś chciał zrobić zdjęcie z takim sandaczem, to musisz łapać za skrzele. Znaczy nie tak, że za skrzele ten, to tylko na, do, na, tak o. I tak y, drugą rękę możesz trzymać tak, tak o za ogon, albo tak o, albo po prostu tak o za brzuch. Zależy też jaki duży jesteś, jaką masz rękę dużą, albo co tam. To zobacz, jak się tam... I może jak będziesz miał, ktoś ci pomoże, będzie z kimś na rybach, to zobaczymy wędkę. Um, lepiej mieć porządną. Ja mam, mój tato ma porządne wędki, jak ja też. <laughs> Ja mam więcej wędek od niego. Znaczy no, nie wiem, czy mam więcej, ale chyba tak. Dobra, um, teraz będę chciał na spinning na suma chodzić, ale też teraz najbardziej na sandacza. Ostatnio dzisiaj byliśmy na nocce, albo wczoraj też byliśmy, to cholera nic nie brało, ani jednej ryby. No dobra, oprócz babek. I jeszcze próbowałem myszy złapać. <laughs> No dobra, sześć minut jest dobre. Na razie pozdrawiam Brodaty Gracz, wujek Mateo, Mateusz. Na razie, papa.